Tak, witam Was w pierwszym odcinku mojej nowej serii Etherlords 2. Będzie to seria solowa. Co do kwadratowej porażki, no na razie to różnie będzie, ponieważ nasz serwer, no nie ma go po prostu. Ale to zostawmy na razie tam sprawy kwadratowej porażki. O Etherlords 2. Jest to gra karciana, strategiczna. Można w to grać wiele osób przez internet. Tu dwie osoby przy komputerze mogą siedzieć. Jest możliwość jednego grania na jednego gracza, pojedynek, kampania. W tej serii będę grała kampanię. Przejdziemy kampanię. Mamy do wyboru dwie kampanie. Witalitów i Chaotów. No Witalowie to tutaj jak widać zielony eter, czyli siła natury, a Chaoci to czerwony eter, czyli siła płomieni. Chyba zacznę Witalitami. Co mnie skłoniło do nakręcenia tej serii? Cóż, mam bardzo duży sentyment do tej gry, ponieważ Etherlords 2 jest pierwszą grą, którą kupiłam za własne pieniądze. Jak byłam małym dzieciaczkiem, dostałam od rodziców pierwsze pieniążki. Oczywiście co, poszłam do sklepu, do Komputronika, Mega Awansu, MediaMarkt i tak dalej. Z bratem chodziłam i tam właśnie upatrzyłam tą oto zacną grę. Nie wiem, mi się wydaje, że jest to gra dość mało znana, ale bardzo fajna, bardzo grywalna, o czym się, mam nadzieję, zaraz przekonacie. Tutaj sprawdzę czas, ok. Nie wiem, ile będą trwały odcinki, to wszystko wyjdzie w praniu, także zaczynajmy. Tutaj proszę, pierwsza misja i jedziemy.
Eileen, starsi Witalów mają dla ciebie ważną wiadomość. W pobliżu twierdzy Czarnociernia, przy północnej granicy naszej krainy, nie dalej jak tydzień temu doszło do potyczki z oddziałami syntetów. Od tego czasu nie docierają do nas stamtąd żadne wiadomości. Udaj się czym prędzej na północ i zbadaj tę sprawę. Niech twoje słowa będą naszymi słowami. Ufaj w potęgę lasu. Jestem Eileen z klanu Jarzębiny. Przybywam na polecenie starszyzny Witalów. Powiedz mi, co się tutaj dzieje?
Bądź pozdrowiona, siostro. Porozmawiaj z Tinanem, komendantem tej twierdzy. Znajdziesz go na centralnym placu. Wszystkiego się od niego dowiesz.
Tak, taki bardzo uroczy wstęp. Oprócz oczywiście chaotów i witalów są jeszcze kineci i synteci. W tej kampanii będziemy walczyć z syntetami, czyli czarnym eterem. Jest to eter, mechaniczne stwory takie. A kineci to... A to w sumie powiem przy okazji tej drugiej kampanii, jak będę przechodzić. Sterowanie jest bardzo proste, po prostu klikamy i nasza postać na żuczku, skorpionie, stworku potupta dokładnie tam, gdzie będziemy jej kazali. Tutaj porozmawiamy sobie.
Witaj, córko lasów. Jeśli chcesz opatrywać rany naszych dzielnych wojowników i nosić im wodę, by nie musieli cierpieć pragnienia, to przybywasz w samą porę.
Mylisz się, szlachetny Tinanie. Twoi żołnierze będą opatrywać moje rany, gdy wrócę tu zwycięska z mojej wyprawy. Najpierw jednak opowiedz mi, co się tu wydarzyło? Dlaczego przygraniczna potyczka trwa tak długo?
Potyczka? Ha! Powiedz lepiej wojna, siostro! Coraz to nowe zastępy wroga maszerują w naszym kierunku. Jak długo żyję, nie widziałem jeszcze takiej potęgi. Zajrzyj do magicznej sadzawki przy wschodnim murze i sama się przekonaj. Niespodziewany atak syntetów bardzo nas osłabił, ale zwarliśmy szyki i trwamy na posterunku.
Tak wyglądają bohaterowie syntetów.
Dalej, wojownicy syntetów! Musimy zająć tę twierdzę, nim barbarzyńcy przyślą posiłki!
Moja różdżka jest na twoje rozkazy, Tinanie z Czarnociernia. Powiedz tylko, jak mogę pomóc?
Twierdza jest na razie bezpieczna. Boję się jednak o Kilana Dzielnego, który od 8 dni samotnie broni przyczółka Białej Skały. Nawet jego siła ma jednak swoje granice. A nieprzyjaciel wciąż otrzymuje nowe posiłki, zarówno morzem, jak i przez magiczny teleport. Jeśli naprawdę chcesz mi pomóc, wesprzyj Kilana i wspólnymi siłami dajcie odpór syntetom.
<clears throat> No, jak zawsze to bywa, natura i synteza niezbyt się łączą ze sobą.
Tu zobaczmy jeszcze do tej fontanny. To jest bodajże miejsce docelowe, do którego musimy się udać. O, tutaj mamy jeden z przykładów zasobów, które trzeba zbierać. Takie roślinki. Tutaj mamy w lewym dolnym rogu nasze zasoby. Jakieś roślinki, kryształy i niebieskie płomyczki. Te zasoby są potrzebne do kupowania lepszych kart z zaklęciami. O, tutaj będzie pierwsza walka z plującym chwastem. <clears throat> Na czym tu polega system walki? Jest to turówka. Tutaj mamy pulę naszych zaklęć. Każde zaklęcie ma inne. Są zaklęcia przyzwania, czary, które wzmacniają uroki, które wzmacniają nasze stworzenia, które dodają nam eter, czyli tutejszą manę, można by to tak nazwać. I są uroki, które uprzykrzają życie przeciwnikowi.
Henoi.
Tutaj przyzwałam sobie chwasta, bardzo ładny zresztą jest to chwast. Bardzo ładny chwastek. Niektóre stworzenia mają własne umiejętności. Chwast tutaj akurat, chwasty mają zdolności plucia, nazwijmy to. Mordercze kolce. Zadaje jeden punkt obrażeń bohaterowi lub stworzeniu, lecz niestety w zamian za to nasz chwast ginie. Zademonstrujemy. Zadałam jeden punkt obrażeń przeciwnikowi, mój chwast zdechł, zwiędł, umarł. Chwasty nie są to stworzenia, które służą bardziej do blokowania, niżeli do ataku. Nawet tutaj nie mogą atakować chwasty. Więc jak mogę wygrać tą potyczkę? Otóż przywołując kleszcza. Kleszcz może jak najbardziej atakować przeciwnika. Tylko wymaga 3 punktów eteru. Co turę dostajemy jedno pasmo eteru, czyli zwiększamy naszą ogólną pulę eteru.
Hanoja.
I jak w każdej turówce, w każdej karciance, stworzenie po przyzwaniu musi odczekać jedną turę. No, mi zabija kleszcz. Kleszcz. Ale na szczęście mam jeszcze troszkę kleszczy, więc jakoś się tym faktem nie przejmuję.
Tak jak już zapewne zauważyliście, tutaj nie istnieje coś takiego jak limit życia. Zarówno stworzeń, jak i stworzenia, jak i bohater mogą mieć dowolną ilość życia. I tutaj w statystykach po lewej stronie znajdują się obrażenia stworzenia, a po prawej stronie jego żywotność. Tak sobie trochę dokoksimy nasze kleszcze. Dokoksimy, Boże, co ja mówię. Ulepszymy sobie trochę nasze kleszcze. Jak tak, co to by szybciej walka poszła. To zaklęcie również tak długo jak jest nałożone, tak długo będzie mógł się chwast leczyć. A to przy następnej walce. Przy okazji następnej walki. O, dostałam bardzo ładne zaklęcia. Tutaj znajdują się wszystkie nasze czary, uroki. Tu jest talia zapasowa, tutaj jest talia aktywna. Tymi wszystkimi kartami dysponujemy w chwili obecnej. Można je wymieniać, ale nie w dowolnym momencie, tylko w chwili, kiedy jesteśmy na mapie normalnie, poza walką. W czasie walki nie można edytować talii. Byłoby to bądź co bądź trochę dziwne, gdyby tak można było. O, kamera się trochę tu dziwnie obraca, ale teraz spróbujemy tutaj z młodym drzewiakiem. Osobiście uważam, że grafika jest, no, lekka pikseloza, ale ma swój urok ta grafika. Ten urok, który rzuciłam, sprawi, że to zaraz zobaczymy, że wszystkie istoty, których siła wynosi 3 lub mniej, nie będą w stanie atakować. Czyli jestem bezpieczna, nic mi na razie nie zrobi. Podkreślam, na razie. O, jak to się potoczy. Teraz sobie przyzwę kolejnego kleszcza. A i rzecz, o której miałam wspomnieć poprzednim razem. Przy czarach widzicie numerki. Są to numerki i jest to, jakby to powiedzieć, ładunek tego zaklęcia. Ile razy mogę użyć tego zaklęcia. Jeżeli jest liczba 1, znaczy, że zaklęcia mogę używać tylko po jednym razie.
Moa.
No, na razie na szczęście to jest tylko tymczasowe. Dlaczego ten drzewiak nie umarł? Powinien, przecież ma jedno życie, mój kleszcz atakuje na 4. Jest to spowodowane tym, że większość stworzeń ma własne dodatkowe umiejętności, które są pasywne, czyli na przykład tak jak tu w tym przypadku regeneracja. Jeżeli dowódca jednostki posiada eter, w chwili jej śmierci jest ona w stanie wrócić do życia. Regeneracja 1, 2 lub 3 oznacza, ile punktów eteru trzeba posiadać, żeby regeneracja zadziałała.
Tueno.
Bo jeżeli się tutaj kolega wyprztyka z eteru, ani nic, kompletnie nic się nie stanie z drzewiakiem, po prostu umrze.
Alma.
Ale są oczywiście sposoby na obejście tego.
Alma.
Jednak pytanie, czy mi się mój patent powiedzie? A jednak nie. Nie ma tak dobrze. Ale jak widzicie, tutaj zjadło przeciwnikowi punkt eteru. Za przeciwnikowi eter. W zamian za to, że ten drzewiak przeżył. Niestety jest to umiejętność pasywna i nie możemy nijak na to wpłynąć. Czyli na przykład gdybyśmy chcieli mimo wszystko, żeby ta istota umarła, no nie jesteśmy w stanie nic zrobić. Tak długo jak mamy eter, będzie żyć.
Unye.
Moim zdaniem grafika jest naprawdę urzekająca w tej grze. Zdobyliśmy domek surowców, kopalnię. O!
A więc wróg zdążył już wysłać swoje plugawe bestie do naszego lasu.
Tutaj mamy przykład stworzenia syntetów, mechaniczny czerw. Jest to dość pierwszopoziomowa, tutaj w sumie nie ma jako tako poziomu jednostek, ale jest to jednostka niskopoziomowa. O! Tak będzie lepiej, jeżeli użyjemy tego sformułowania.
Anoya.
I zaczynamy z kolejnym chwastem. Jest to żarłoczny chwast.
Leo Moa.
A, w sumie chwasty i tak mi się... Walka z chwastami nie ma większego sensu. Nie, pewnie jak już się domyśliliście, drodzy... No Jezus.
Leosana.
Siła nawykowa. Jak już zauważyliście, jeżeli walczy z jakimś stworzeniem, ono używa... Jego najsilniejszym stworzeniem jest ono samo.
Leo Moa.
Czyli walczy z tym chwastem i lepszego chwasta nie przyzwie, ale może przyzwać słabsze od siebie chwasty.
To właśnie robi.
Unye.
A to się tyczy wszystkich istot, z którymi będę walczyć.
Alma. Tue Reno.
Są w stanie przyzwać słabsze od siebie, ale nie silniejsze. Ale jak chwasty oczywiście mogą kontratakować. O ile mają obrażenia jakieś. I mój kolejny kleszcz pójdzie na ryby. Chamska. Chamska ta paskuda, oj, chamska.
Leo Moa. Anoya.
Tu mogę mieć dość duży problem, żeby to wygrać. Chociażby ze względu na po prostu upierdliwość walki z chwastami.
Leo Sana.
No zobaczmy, jak to się potoczy.
Una Yero.
Jeszcze jedno i będę w stanie zabić tego chwasta. Tylko pytanie, czy będę miała jeszcze. Dostanę się na zaklęcie.
Alma.
Zobaczmy. Czy dostanę jeszcze... Chyba już nie dostanę zaklęcia, o którym myślę. Chyba już nie dostanę tego zaklęcia. No. Ciągle dostaję kielich krople eteru. Tak, skończyła mi się pula zaklęć. A to co? Co to było? A były to mianowicie zaburzenia eteru. Występuje to w momencie, kiedy przeciwnik, kiedy występuje już za dużo eteru, ale niestety działa to w obie strony, zarówno na mnie, jak i na przeciwnika. I co turę zaczyna się od jednego punktu obrażeń, później są dwa punkty, później są trzy punkty, tak to wykładniczo rośnie.
Unye.
O, magiczne szerszenie. O, tutaj mamy, tak się wybiera tutaj umiejętności. Tutaj wybierane są, dobierane kompletnie losowe umiejętności. Każda daje coś innego, wszystkie są dość przydatne, ale najbardziej przydatne na razie mi się wydają zapasy, ponieważ będę mogła używać moich zaklęć więcej niż jeden raz. A jest to przydatny luksus. Nie powiem, że nie. Czemu nie dodam tych zaklęć? Bo nie są mi na razie potrzebne. Nie są mi na razie do szczęścia potrzebne te oto zaklęcia. Teraz zobaczmy, jak tam z czasem. O, chwilę już nagrywam.
No tak, zaatakujmy może w końcu tego czerwia, przejdziemy dalej w kampanii.
Larnia.
Tutaj już czerwie to są paskudki, które normalnie atakują nas.
Una Yero.
Trzeba się ubezpieczyć. Bardzo zacne są
Unye.
czerwie.
Alma.
Z tego co, o ile dobrze pamiętam, bo ostatni raz w tą grę grałam... O Jezu, jeszcze dalej. O Jezu, jeszcze dawniej. Z tego co pamiętam, czerwie mają berserkera, szał. Tak, nie można ich kontrolować.
Alma.
Nie da się ich kontrolować, atakują samoistnie. No te akurat nie ruszą do ataku, ponieważ nie mają jak.
Leosana.
Ale blokować oczywiście jak najbardziej można. Poświęcenie jednostki, żeby przeżyć, no trochę chamskie, no ale... Trochę chamskie, ale nic się na to nie da poradzić.
Alma.
Tutaj na pewno. Czemu ten kleszcz nie atakuje? Ponieważ jest na niego rzucone wyczerpanie. Jednostka nie może wstać, cały czas jest w stanie spoczynku. Cały czas jest w stanie spoczynku i tak długo, dopóki nie zdejmę tego uroku, no nie ruszy się, a to kosztuje każdorazowo 3 punkty eteru. Na razie podziękuję sobie za taki luksus.
Anoya.
Albo
Henoi.
do ataku. I co się stało z tym czerwiem? Na niego zostało rzucone zaklęcie przepakowania, ale o tym, kiedy przejdziemy do kampanii syntetów. No, kolejne chamskie zaklęcie. Ale o jednostkach syntetów powiem, kiedy przejdziemy do kampanii syntetów, rzecz jasna.
Anoya.
Moja nowa jednostka latająca. Bardzo przyjemna dla oka jest ta grafika, moim zdaniem bardzo ładnie są zrobione te jednostki.
Tueno.
Bardzo lubię szerszenie, nie wiem czemu.
Urocze mi się wydają.
Henui.
Tak, przepiękna kwadratowa grafika, ale ma to swój urok. O, zyskujemy nową specjalizację. Jest to umiejętność, która działa losowo, raz działa, raz nie działa. Ta akurat daje nam możliwość przywrócenia do życia jednej istoty z cmentarza. O, tutaj mamy kapliczkę, w której możemy wylosować sobie kolejną specjalizację. Jest to oszczędność. Czyli bohater może rzucać zaklęcie, nie zużywając jego ładunku. To też jest dość przydatne. Ale na razie tutaj zakończymy w tym miejscu. No to jest taki pierwszy odcinek. Taki powiedzmy wprowadzający, instruktażowy. I polecam Wam również ściągnięcie gry Etherlords 2. Jest naprawdę... ma ten klimat. No, grafika pozostawia swoje do życzenia, ale no to już dość stara gra. No stara, no z 2004, no stare to dość słowo powierzchowne w tym przypadku. Ale naprawdę polecam, bo ma bardzo fajny klimat, ma bardzo dużo stworzeń, są bardzo ładnie zrobione te stworzenia. No, bardzo się twórcy napracowali przy tym. Bardzo się namęczyli, naprawdę polecam tą grę. Do zobaczenia w następnym odcinku naszej serii Etherlords. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie i polecajcie znajomym. I oczywiście, jak po raz kolejny się powtarzam, zachęcam do ściągnięcia sobie tej oto wspaniałej gry. Także do zobaczenia, cześć!